Cześć, witajcie w moim garażu. Dzisiaj zajmiemy się Citroenem Berlingo B dziewięć. Zapraszam do oglądania. Tym razem chciałbym się zająć zagadnieniem mm, przygotowania sobie y, pola, mm, czy tam przestrzeni do tego, żeby móc wymienić sprawnie choćby filtr powietrza lub filtr paliwa, który się tam znajduje. Czyli y, czynności, które musimy najpierw uczynić. Rozebrać czy zdemontować te wszystkie tutaj rury, osłonę, czy też zbiorniczek płynu do płynu hamulcowego. Także do dzieła. Tu mam klucz nasadowy numer siedem i będę odkręcał rurę. Ale chyba najpierw zdemontuję sobie zbiorniczek. Torx trzydzieści T X trzydzieści. I to teraz tak wstępnie już rozebranego tutaj części rozebranych części rur możemy przystępować do dalszej, do dalszej czynności. Także tyle musimy sobie usunąć, żeby dojść do filtra powietrza lub filtra paliwa. To teraz nic innego jak złożenie wszystkiego z powrotem w całość. Musimy delikatnie wcisnąć, żeby na turbinę nam naszło, potem tą śrubę dokręcić. Do przykręcenia zbiorniczek. I oto montaż, demontaż rur w celu wymiany filtra powietrza czy filtra paliwa został ukończony. Jeśli to w czymś Ci pomogło, łapka w górę i zapraszam do kolejnych realizacji. Dziękuję. A, i oczywiście, bo bym zapomniał o dekielku na swoim miejscu. Teraz jest montaż zakończony.